Osoba zawistna wcześniej czy później, i to już jest zależne od tego, na ile będzie nad tym grzechem ciężkim pracować, wcześniej czy później stanowi realne zagrożenie dla innych.
Cichy zabójca, który jest w każdym z nas. Zawiść. O tym, jak ją rozpoznać, opowie ojciec Zbigniew Frankowski. Zapraszam. Szczęść Boże, ojcze Zbigniewie.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Dzisiaj przed nami temat niełatwy i średnio przyjemny, czyli porozmawiamy chwilę o zawiści i na początek chciałem zapytać, ojcze Zbigniewie, czym ta zawiść w ogóle jest?
Tak, bardzo dobre pytanie i bardzo dobry wstęp, dlatego że ja chciałbym odpowiedzieć jak gdyby pytaniem, kto w ogóle chciałby się tą kwestią zajmować i po co? I w tym pytaniu możemy odkrywać w jakiejś mierze bardzo niedogodną albo nieprzyjemną funkcję związaną z zawiścią. Zawiść jest czymś niezmiernie unikanym. Nie chcemy o tym rozmawiać, z wyjątkiem nas tutaj obecnych, ciebie i mnie. Nie chcemy o tym myśleć i nie za bardzo chcemy w tym grzebać. To jak gdyby pokazuje, zanim przejdziemy do definicji, z czym mamy rzeczywiście do czynienia. Dlatego, że człowiek w swojej naturze pragnie przeżywać swoją codzienność przede wszystkim, jak nie całkowicie, w wymiarze pozytywnym. Natomiast słowo zawiść, czy to będzie w odniesieniu do mnie, że ja jestem zawistny, czy z drugiej strony, że ktoś mi zawiści, wywołuje natychmiastowo lęk w naszym sercu. Czym jest zawiść? Mówiąc bardzo ogólnie i pokrótce, bo nie chcemy zdradzić wszystkich sekretów, jakie są zawarte w tej książce. Zawiść, bardzo pokrótce mówiąc, jest pewnym cierpieniem, jakie człowiek przeżywa w swoim wnętrzu, spowodowanym przez posiadane dobro przez drugą osobę. I tutaj, gdy mówię o dobru, to mam na myśli nie tylko rzeczywistość materialną. Może to być na przykład zajmowana pozycja.
To chciałbym tak jeszcze nim przejdziemy do kwestii, powiedzmy, psychologiczno-filozoficznych, zahaczyć o teologię, wszakże ojciec jest zakonnikiem. Czy zawiść jest grzechem i czy zawsze tym grzechem jest? Czy ta emocja zawsze jest rozpatrywana jako grzech?
Tak, więc tak jak każdy grzech może przyjmować swoją formę, tak zawiść, a nie zazdrość, jak wielu mniema. I teraz, gdy popatrzymy na cały szereg różnego rodzaju stron katolickich, nie tylko, to znajdziemy, że tam, gdzie jest mowa o 7 grzechach głównych, to bardzo często będziemy mieli określany jeden z tych grzechów, tak naprawdę drugi, jako zazdrość, a nie zawiść. Natomiast rzeczywiście grzechem głównym nie jest zazdrość, a zawiść. I teraz z racji tego, że ta zawiść może przyjmować różne formy albo różną intensywność, tak będziemy mieli do czynienia z różnym grzechem. Może to być grzech lekki, może to być grzech śmiertelny.
Wspomniał ojciec przed chwilą o zazdrości. Często mam takie wrażenie, że zawiść a zazdrość są używane zamiennie jako niemalże synonimy. A chciałem zapytać, czy w rzeczywistości tak jest, czy to zupełnie dwa inne uczucia? I jeśli tak, to czym się różnią?
Tak, to są ewidentnie dwie odmienne emocje odnoszące się do innej kwestii. I teraz ciekawym jest postawić pytanie, dlaczego w człowieku występuje ta chęć określania zawiści zazdrością. I tutaj znowu wynika to z racji tego, że zawiść jest rzeczywiście czymś strasznym, bo gdy na przykład w rozmowie codziennej, gdzie spotykają się dwie osoby albo nawet szersze grono osób, gdy jedna z nich powie, że zazdroszczę tej osobie tego i tego, to brzmi to tak, jak brzmi i jest to odbierane tak, jak jest odbierane. Natomiast gdy ta osoba adekwatnie użyje określenia zawiszczę tej osobie tego i tego, to wtedy odbiór tego komunikatu jest całkowicie odmienny i można się spodziewać, że ta osoba albo od tej osoby wszyscy rozmównicy Wszyscy rozmówcy, przepraszam, będą się dystansować. Dlaczego? Z racji właśnie niebezpieczeństwa, jakie pociąga za sobą zawiść. I teraz, gdybyśmy chcieli rozróżnić zawiść od zazdrości, to tak jak powiedziałem w tej krótkiej definicji, rozpoznawanie zawiści bierze się ze swoistego przyglądania się samemu sobie. Jaka jest moja reakcja na to, że drugi coś posiada albo przeżywa swoje życie w taki, a nie inny sposób, albo zajmuje w społeczności taką, a nie inną pozycję. I teraz na skutek tego doświadczenia, które jest w moim wnętrzu, mogę zobaczyć, czy ja przeżywam to na sposób radosny, że drugi ma, że drugi tak przeżywa swoje życie i że drugi zajmuje taką, a nie inną pozycję w społeczności, w której ja też mam swoje miejsce. Jeżeli to jest, tak, proszę bardzo, jeżeli to jest reakcja negatywna, to absolutnie mamy do czynienia z zawiścią.
To teraz... Aha. Dobrze, to w takim razie może po bandzie nieco kontrowersyjnie, czy są osoby od zawiści wolne? I druga rzecz, czy jesteśmy jakby w stanie sami siebie zdiagnozować? Czy jesteśmy od zawiści wolni, czy też mamy z nią problem?
Próbując udzielić albo udzielając jasno i adekwatnie odpowiedzi na to pierwsze pytanie, czy są osoby, które są wolne od zawiści, to tutaj jasno i kategorycznie mówię jednoznaczne nie. Nie ma osób, które są wolne od zawiści. Nikt nie jest wolny od zawiści. Natomiast jest rzeczą inną uświadamiać sobie, że przeżywam w sobie zawiść. Dlatego, że i tutaj jest rzeczą ważną, co może nas uspokajać, że zawiść przybiera bardzo różne formy, od bardzo delikatnych aż po mordercze, to znaczy po te najbardziej skrajne. Zawiść jest obecna w każdym z nas i ona ujawnia się, zawsze się będzie ujawniać właśnie w sytuacji kontaktu z drugim. I na przykład taką jedną z form ujawniania się zawiści jest to, co jest w naszym życiu dość powszechne, a mianowicie chociażby plotka. Plotkowanie, czyli mówienie o osobie trzeciej, nieobecnej w czasie rozmowy, jest ewidentnym przejawem zawiści. Dlatego Że tak powiem, nikt nie może. Jest natomiast faktem, że większość z nas, gdybyśmy przeprowadzili jakieś badanie, właśnie stawiając pytanie, czy określasz się za osobę wolną od zawiści, to około 40% pytanych w sposób bardzo jasny i wyraźny stwierdza, że jest całkowicie od tej emocji wolny. Bo takie badania przeprowadzał George Foster wielokrotnie na studentach i 90% z wszystkich badanych mówiło, że w ogóle nie ma nic wspólnego z zawiścią, albo jeżeli ma, tutaj 50%, to tylko w sposób bardzo delikatny, bardzo lekki. Z badanych tylko 10% respondentów przyznało się do tego, że zawiść sprawia im pewną trudność.
A z czego w ogóle zawiść wynika? Skąd się ta emocja w człowieku bierze?
Trzeba pewnie odnieść się do tego pierwszego kuszenia. Każdy z nas chce być dobry, chce być wielki, chce być wspaniały. W każdym z nas to pragnienie jest nieustannie obecne i ono w dużej mierze staje się swoistą siłą dynamizującą nas do działania, do osiągania czegokolwiek. I tutaj rzecz ciekawa, ponieważ można posługiwać się zawiścią i rzeczywiście tak jest, że zawiść jest narzędziem do tego, aby dynamizować osoby, skłaniać je do tego, aby czyniły pewny wysiłek, aby dorastać do poziomu innych, to znaczy, aby wspinać się. I teraz z racji tego, że w człowieku jest takie pragnienie, żeby być kimś wielkim, kimś wspaniałym, to przeżywanie zderzenia się z inną osobą, która nas wyprzedza, od razu ujawnia obecność tej emocji, tej negatywnej emocji. To znaczy, że przeżywam swoje życie w sposób właśnie negatywny w momencie, gdy konfrontuję się z drugim, który ma więcej, ma lepiej albo zajmuje lepsze miejsce. Dlatego, że mam pragnienie, tak jak on, być tak jak on, mieć więcej, żyć lepiej i zajmować lepsze miejsce.
Z tego to względu, ale no, że tak powiem, idźmy dalej w tej naszej rozmowie, bo już jak gdyby padło pytanie, ale to pewnie za chwilę, tak.
To znaczy tak, ja chciałem się jeszcze zapytać, bo wspominał ojciec o tych badaniach amerykańskich, z których wynika, że studenci no, są średnio uświadomieni, jeśli chodzi o tą emocję w sobie, tak, że wielu osobom jednak ona nie dokucza. A ja chciałem zapytać, czy można wykonać jakiś test, nie wiem, jakimiś domowymi na przykład sposobami rozeznać u samego siebie, że tak, mam problem z zawiścią większy bądź mniejszy. Czy istnieje możliwość jakiegoś samodzielnego rozeznania u siebie tego problemu? Bo dużo osób może właśnie to demaskuje zazdrością, czy uważa w ogóle, tak jak też rozmawialiśmy, że jest od tego wolna i nie odczuwa w ogóle zawiści.
No tutaj się pojawia pewne doświadczenie bycia spowiednikiem i stąd właśnie to moje, że tak powiem, postawienie tego znaku zapytania, dlatego że 90%, nawet więcej, ja dopiero gdzieś od roku, od dwóch czy od trzech zacząłem spotykać w wyznaniach właśnie to słowo zawiść. Natomiast w ogromnej większości, to znaczy w ponad 90% tych, którzy przychodzą, aby przeżywać sakrament pokuty i pojednania, swoje negatywne przeżycia w odniesieniu do drugiego określają właśnie słowem zazdrość, że zazdrościłem. To pokazuje, że jest w człowieku pragnienie eliminacji tego bolesnego doświadczenia, to znaczy cierpienia z powodu posiadania dobra przez drugiego. Natomiast tutaj ten problem, jak diagnozować, bierze się przede wszystkim ze swoistej niechęci przyznania się, dlatego że słowo zawiść jest słowem ogromnie niepopularnym. To znaczy jest ono stygmatyzowane. I teraz w momencie, gdy przyznam się, że jestem człowiekiem zawistnym, to narażam się na ogromne niebezpieczeństwo bycia zdystansowanym. To znaczy ludzie zaczną nabierać dystansu do mnie, w sensie swoistej niechęci przebywania w mojej obecności, z racji chęci obrony samych siebie. Dlatego, że osoba zawistna wcześniej czy później, i to już jest zależne od tego, na ile będzie nad tym grzechem ciężkim pracować, wcześniej czy później stanowi realne zagrożenie dla innych. No i tutaj znowu można odnieść się do tych lżejszych przykładów obecności zawiści, a mianowicie plotki. Natomiast wszyscy wiemy, że funkcjonuje coś nieco mocniejszego, a mianowicie oszczerstwo. I teraz oszczerstwo bardzo często, jak nie zawsze, przysparza osobie, na którą zostało ono rzucone, no czasami ogromnych problemów, ogromnych problemów. A zatem chęć zdiagnozowania w sobie obecności zawiści nie odnosi się do pytania, czy jestem osobą zawistną, bo to jest wiadomo, że jestem, tylko może ewentualnie odnosić się do zagadnienia, na ile jestem osobą zawistną. No i tutaj trochę jest to trudno mierzyć, ale jeżeli w moim tak zwanym rachunku sumienia, czy nazwijmy to przyglądaniu się siebie samemu, będę miał do czynienia z nieustanną obecnością w mniejszej lub większej formie tego cierpienia z powodu tego, że drugi ma to, że tamten zajmuje takie miejsce w społeczności, że tamten przeżywa swoje życie w taki sposób. Zatem im więcej tych negatywnych, bolesnych doświadczeń, tym mam prawo mniemać, że zawiść, no, jak gdyby zakotwiczyła się dość poważnie w moim sercu. Tutaj chciałbym jeszcze, bo jest taki bardzo ciekawy fragment w Piśmie Świętym, a mianowicie w czwartym rozdziale Księgi Rodzaju, przepraszam, w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, nie, dobrze mówię, w czwartym rozdziale Księgi Rodzaju mamy tam do czynienia z dialogiem, jaki zachodzi między Panem Bogiem a Kainem.
Ojciec Zbigniew. Tak?
Bo Kain przeżywa wewnętrzne cierpienie. No i jak się pewnie możemy już domyślać, chodzi tutaj ewidentnie o zawiść. Dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg odrzucił ofiarę Kaina, a Kain jest pierworodny, a przyjął ofiarę Abla. Czyli że Abel w tej sytuacji został podniesiony do godności, jak gdyby został wyniesiony ponad Kaina, co dla Kaina jest rzeczą absolutnie nie do przyjęcia, dlatego że on jest pierworodny. I tam Pan Bóg mówi do niego taką rzecz przedziwną, a mianowicie, że Grzech łasi się u twoich stóp, a ty jesteś zdolny nad nim panować. I tutaj w gronie teologów i egzegetów, niekoniecznie katolickich, ale przede wszystkim w gronie teologów z narodu wybranego, żydowskich, sugeruje się, że człowiek ma możliwość panowania nad grzechem, że człowiek ma zdolność oparcia się grzechowi. Natomiast to stwierdzenie pokazuje, że do momentu, gdy grzech albo gdy wada jest w formie początkowej, to znaczy malutkiej, to człowiek ma możliwość postawić opór tej wadzie. Natomiast jeżeli ona się rozwinie, to pociąga za sobą takie, a nie inne konsekwencje, co widzimy jasno i wyraźnie na przykładzie Kaina i Abla.
O konsekwencjach już wiemy, ale o tym, jak sobie radzić i czy można się zawiści przeciwstawić i czy jest możliwość w ogóle jej wyleczenia, o tym porozmawiamy sobie w następnym odcinku. Tymczasem dziękuję bardzo ojcu za poświęcony czas i za rozmowę. Oczywiście Państwa zachęcam do tego, żeby komentować na naszym Facebooku czy na YouTubie, zadawać pytania naszym gościom, włączyć się do tworzenia tej naszej ewangelizacyjnej telewizji. Tymczasem się żegnam i wszystkiego dobrego życzę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo za rozmowę.